Po jakimś czasie podróżowania zaczynasz zmieniać perspektywę. To, co wcześniej było dla ciebie ważne, zmienia się. Czyli na początku szukasz miejsc, które ci coś przypominają, masz jakiś odnośnik komfortu, wygody, skali. Najpierw runie wizja pieniędzy, bo kiedy są inne waluty, czasami są mega wysokie, czasami są mega niskie. Musisz przestać myśleć w złotówkach, musisz myśleć w lokalnej walucie. Później runie ci to, co uważasz za komfort i za wygodę i za czystość. Okazuje się, że na świecie zmieniają się te <laughs> rzeczy i każdy patrzy inaczej. Pokazywałem wam jedzenie z food marketu, z ulicy. Dla wielu Europejczyków to jest szok, wielu ludzi nie tknie. Na końcu skupiasz się na czymś najważniejszym, na ludziach. Jacy są ludzie tam, gdzie pojechałeś. Najważniejsze. Najważniejsze.